Zastanówmy się, czy Polak poradzi sobie ze wszystkimi trudnościami, ze wszystkimi przeciwnościami, czyli powiedzmy, nie wiem, gdy jest bezdomny, gdy jest gdzieś, gdzie nie ma ludzi, domów, czyli po prostu cywilizacji. Czy poradzi sobie sam w lesie, nie mając kompletnie nic? Czy poradzi sobie sam w obcym kraju, w obcym mieście? Oczywiście poradzi sobie i to bez wahania, tylko musi uwierzyć w to, nie może się bać, tylko musi się wziąć porządnie za to, żeby z tej sytuacji albo wyjść, albo pokonywać wszystkie przeszkody na swojej drodze. Polak to człowiek, który naprawdę poradzi sobie ze wszystkim. Z drugą wojną sobie poradziliśmy, z wieloma trudnościami sobie poradziliśmy, więc można stwierdzić, że Polacy, że Polska to naród, który ma naprawdę wielką siłę w sobie, wielką naprawdę potęgę, bo hello, hello, dzisiaj Polska istnieje, tak? Mimo że prawie już by nie istniała. Więc co? Więc to, co mamy dzisiaj, przeciwności różne, jakieś problemy, no nie? Musimy sobie poradzić, nie wiem, z wieloma problemami, czy osoby, które są bezdomne. Oczywiście Polacy. Oni sobie radzą, bo to są Polacy, bo oni mają w sobie naprawdę wielką siłę. Polacy mają wielką siłę w sobie, pamiętajcie o tym.